Tak, złącze mam zalutowane, wstępnie przeczyszczone. Nie wiem, czy z tej strony nie będę musiał troszkę cyny zabrać, tu gdzie te połączenia masowe z boku, ponieważ tutaj e, zapina się taśma i ona może mi się nie zapiąć do końca, ale jeszcze tutaj sobie posprawdzam dokładnie połączenia te pady, które tutaj są, tak, bo to, że sobie tam przylutowałem e, połączenia masowe, to nic mnie, do niczego mnie to nie uprawnia, do sądzenia, że to złącze jest dobrze zalutowane, ponieważ to było lutowane hot airem, no i poprawiane były te boki tutaj masowe właśnie lutownicą grotową, tą szpilką. Zmieniłem sobie grot, jak widzicie tutaj, na taki cieniuteńki już teraz, żeby można było tutaj te pady ewentualnie popoprawiać, poprzejeżdżać, tak mi się wydaje przynajmniej, albo zmienię sobie na ten szeroki, żeby można było przejechać i to powinno się ładnie nam poprawić. Mam nadzieję, że te połączenia są w miarę poprawne już w tej chwili, że to tylko troszeczkę do poprawki. Także no chciałbym w to wierzyć.